Cześć, witam wszystkich. Raz jeszcze chciałbym w dzisiejszym odcinku odnieść się do całej fali krytyki, która spadła na komputer, który widzicie tutaj przed sobą. To jest MacBook Pro z ekranem Retina. Ja przeczytałem całą masę różnego rodzaju wpisów na blogach, artykułów, jak i również komentarzy i filmów na YouTube, które pokazują różnego rodzaju wady tego ekranu. I chciałbym odnieść się tutaj do tego i dać Wam moją opinię na ten temat. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem tego komputera, żebyście mieli jasność sytuacji i wiedzieli, co ja o tym sądzę. I, i właśnie wydam może moją jakąś tam ostateczną opinię po użytkowaniu już tego komputera przez kilka tygodni. Pierwszą rzecz, jaką, jaką chciałbym tutaj poruszyć, to jest, są lagi w przeglądarce internetowej, tak? Zaznaczam tutaj, że komputer został już zaktualizowany do najnowszego systemu O S dziesięć osiem Lion, Mountain Lion. I przeglądarka internetowa została tutaj troszeczkę przeprojektowana, została poprawiona akceleracja sprzętowa i lagi, o których mówiłem Wam w poprzednim filmie, już nie istnieją. Przeglądarka radzi sobie świetnie z renderowaniem tekstów w bardzo wysokiej rozdzielczości, wszystko działa bardzo płynnie i ten problem już nie istnieje, więc jeżeli nie kupiliście tego komputera właśnie z tego powodu, to uspokajam, tego problemu już nie ma i przeglądarka jest bardzo płynna, równie płynna, jeżeli nie płynniejsza niż w MacBooku Pro z poprzedniego roku, którego również miałem i mam jakąś tam skalę porównawczą, prawda? Kolejna rzecz, e, którą chciałbym tutaj poruszyć, to są lagi podczas przełączania między pulpitami. E, niektórzy raportują, że w momencie przełączania się między pulpitami widać jakieś tam mikroprzycięcia, prawda? E, I tutaj jest bardzo proste rozwiązanie. Te przycięcia rzeczywiście są, one są naprawdę, trzeba mieć wprawione oko, żeby to zobaczyć, ale ja je widzę na przykład, więc pewnie Wy również byście zauważyli. Jest bardzo proste rozwiązanie, wystarczy wejść w preferencje systemowe, oszczędność energii i tutaj wyłączyć automatycznie przełączające się grafiki. Ja przypomnę, że ten komputer ma dwie karty graficzne, tak? Kartę zintegrowaną Intel H D cztery tysiące i kartę dedykowaną Nvidia sześćset pięćdziesiąt M. W momencie, kiedy odznaczycie tutaj ten ptaszek, komputer będzie korzystał tylko i wyłącznie z karty dedykowanej i lagi, o których mowa, kompletnie znikają i wszystko jest bardzo, bardzo płynne i tutaj tego problemu również nie ma, więc jeżeli chcecie oszczędzać baterię, karta zintegrowana, jeżeli chcecie super płynnie, karta dedykowana. Chciałbym jeszcze odnieść się przy okazji do różnego rodzaju filmów, które widziałem na YouTubie, które pokazują wady tego ekranu, prawda? Jeden z ludzi tam pokazuje, że w momencie zamykania pokrywy rzeczywiście ekran się wyłącza. U mnie, jak widzicie, tego problemu nie ma. Kolejna rzecz to jest ghosting, prawda? Czyli, że dajmy na to, otwieramy sobie stronę Onetu. Ona sobie jest przez jakiś czas tam wyświetlona i nagle zamykamy przeglądarkę i widać na pulpicie jakieś tam prześwity grafiki, tekstu właśnie z tej strony. Ja próbowałem się tutaj przyglądać godzinami niemalże w to i naprawdę ja nic takiego kompletnie nie widzę. I tutaj chciałbym zaznaczyć jedną rzecz. Wszystkie te wady oczywiście pewnie miały miejsce i ja nie mówię, że te filmiki są fikcyjne, prawda? Chciałbym tylko powiedzieć, że każda firma wypuszcza czasami wadliwy egzemplarz i wszyscy doskonale o tym wiecie, prawda? Zdarzają się wadliwe telewizory, zdarzają się wadliwe konsole, telefony, tablety, komputery. To jest normalne i Apple nie jest tutaj wyjątkiem. I oczywiście, że zdarzają się e, różnego rodzaju wady ekranu, nie wiem, obudowy, zła jakość wykonania, cokolwiek. E, moim zdaniem w Apple to zdarza się wyjątkowo rzadko, ale zdarza się. Ja miałem na przykład w iMacu problem z matrycą, który nie został od lat rozwiązany i całkowicie tego nie rozumiem. I tutaj ta krytyka, ponieważ to się zdarza latami wielu użytkownikom, ta krytyka jak najbardziej ma sens i, i, i to jak najbardziej rozumiem. Natomiast tutaj mam wrażenie, że niektórzy wydają opinię na temat komputera na podstawie dwóch czy trzech egzemplarzy, które mają wadliwe matryce, prawda? Nie wydaje mi się, żeby to było rozsądne i nawołuję tutaj troszeczkę do rozsądku w tych opiniach negatywnych. I tutaj może na koniec chciałbym dodać od siebie, że ludzie z natury nienawidzą Apple i sugerowanie się opiniami ludzi, którzy właśnie nienawidzą z natury, nie jest chyba najmądrzejszą rzeczą. Więc zostawiam Was z tą myślą, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!